Jak widzicie, cały front już jest zrobiony. Tutaj Iwona mówiła, że to bardzo brzydko wygląda, jak ta studzienka nie jest ogrodzona, więc już jest ogrodzona. Także tak jak kazała mi zrobić, tak jest. Melduję wykonanie zadania. Jak widzicie, już są też te zielone kołeczki powtykane do wszystkich nowych roślin. Także no, przód uważam za skończony. No i drodzy widzowie, jak widzicie, po poznańsku nic nie może się zmarnować. Zostało mi kilka płotków sprzed frontu. No i zdecydowałem się tutaj zrobić coś takiego. Zasypać to kamieniem, który też mi jeszcze został. No i zrobimy tutaj, zaraz pojadę, kupię jakieś dwa krzaczki i zasadzę. Przyjedzie Iwona z roboty, to się zdziwi. Dobrze. No ewidentnie coraz więcej sąsiadów idzie w moje ślady i zasypuje sobie podwórka i wjazdy kamieniem. Co każdemu serdecznie polecam. Dlatego, że jest to najbardziej ekologiczna i najtańsza forma. No naturalna po prostu. I wierzcie mi, nigdy żadnych kałuż, wszystko zawsze wysycha po 10 minutach od deszczu. Samemu sobie to kładziecie, żadnych roślin, nic nie wyłazi. Także strasznie dużo pomidorów już mamy. Zobaczcie, co się robi. Ale o pomidorach później. No i tutaj skończony jest to, co robiłem, to, co zacząłem robić wczoraj, dzisiaj skończyłem. Także już jest wszystko zrobione. Dwie sosenki rosną, każda w cenie 15 zł, także nie opłaca się ich do lasu wyrywać, bo te już są pięknie ukorzenione w doniczkach. No i one są troszeczkę inne niż te, które rosną tam, o, w lesie. To jest, także tu już jest temat skończony. One pójdą tak na płask, będę je prowadził, także w przyszłości, jak tutaj będzie, bo będzie taras zabudowany cały w szkle, to to nie będzie zupełnie przeszkadzało. Moi drodzy, zobaczcie, już są pierwsze pomidory do przetestowania. Pod każdym rodzajem jest tutaj jedna karteczka albo dwie karteczki, bo jeżeli były dojrzałe w dwóch różnych szklarniach, to różne wnioski mogą być, bo jedna jest bardziej słoneczna, druga mniej. Także z każdego owocu tutaj spróbuję i powiem Wam, czy są smaczne, czy są niesmaczne i czy ich jest dużo, czy mało na krzakach. Jest jeszcze tutaj drugie tyle odmian, których jeszcze nie ma, bo są późniejsze, o tych będę później mówił. Na razie to są te pomidory wczesne.
Słuchajcie, już jest po teście pomidorów. Zobaczcie, jakie one są fajne w środku. Pomarańczowy tak wygląda. Biały pomidor, pomidory czerwone, pomidory czarne, pomidory pomarańczowe, ten mega po prostu niemiecki, pomidory żółte, pomidory karbowane. No i nie chcę spoilerować, bo nie będę Wam dupy zawracał wszystkimi tutaj odmianami, ale to jest zwycięzca, to jest zwycięzca i ja już nie będę kombinował po prostu w przyszłym roku. Odrzucę te, które są niesmaczne, znaczy są mniej, one w ogóle wszystkie są dużo smaczniejsze od naszych polskich. Od razu Wam mówię. Z wyjątkiem jednego, z wyjątkiem, gdzie to gówno jest tutaj, o, tego. To są te czarne, pozdrawiam Joannę z Kapsztadu, które w środku są, nie są czarne, ale smakują kurwa jak mokry karton. Także tych nie polecam. To jest jakiś Indigo Rose bodajże. Pozostałe w smaku są fajne, są lepsze niż nasze polskie, ale chciałem te najlepsze i wybrałem te najlepsze, wybrałem ten, no ten jest mistrzem po prostu. Te w przyszłym roku, te arbuzowate na pewno zdominują moje szklarnie. Także zrobiłem test prawie godzinny, nie będę tego puszczał, bo to bardziej dla mnie, żebym wiedział, przypomniał sobie, które są dobre. Ale każdą odmianę, zobaczcie, te odmiany, które tutaj mam, wszystko tutaj o nich opisałem, wszystkie są opisane, które są plenne, które są nieplenne, które mają mało owoców, które duże, które... O tym wszystkim sobie jeszcze kiedyś powiemy na zakończenie sezonu, ale póki co Wam powiem, że już mam faworytów. Już mam faworytów i niedługo się o tym dowiecie, które warto. Wiadomość od BMW. Zbliża się termin wymiany płynu hamulcowego. Ostatnio jak byłem w serwisie BMW, to mówiłem, że przyjadę dopiero za rok, no ale jak BMW zaprasza, to się raczej nie odmawia, nie?
Słuchajcie, jeszcze chwilę dla fanów Mini. Także krótki flash dla Was, żebyście też coś mieli od życia. To jest Clubman. Tutaj mamy nowe Countrymany z tyłu. Tutaj tradycyjne mini trzydrzwiowe, chyba najbardziej popularne. Tutaj pięciodrzwiówka dla fanów mini z rodzinami. Szczerze mówiąc, te Countrymany najmniej mi się podobają. Niby mini, a duże. Także Countrymany to naprawdę dla koneserów. Ja uważam, że brzydkie. A czy to nie jest znajome BMW? Kurwa, jest. Ale zobaczcie, cały parking BMek. Cały parking BMek. Ale tylko jedno jest piękne, czerwone. Dobra, dziękuję bardzo. Do widzenia. Najnowsza Z4, słuchajcie, legenda.